To robię wypad na okoliczną plażę. Zabiorę Was do Praia do Forte, a tam opowiadam Wam trochę o tej perełce właśnie wybrzeża bahijskiego. Można też tam dojść, ale ja w związku z tym, że mam jeszcze parę dni samochód, to szybciej załatwię ten temat. Ale jak to zawsze ze mną bywa, najlepiej zwiedzam i podróżuję wtedy, kiedy się zgubię, i tym razem postanowiłem pojechać nie w prawo, a w lewo, więc Praia do Forte będzie w kolejnym odcinku, a w tym zobaczymy ekologiczny park, naturkę, w której będzie można posłuchać bambusowych drzew. Ale nie tylko, bo zobaczymy piękną, urokliwą drogę wiodącą przez właśnie rezerwat UNESCO. Można tam jeździć samochodem, zresztą jak przed chwilą widzieliście. Obok tego wszystkiego dotrzemy nad cudowne jezioro i zobaczymy najstarszą budowlę kolonialną w Brazylii, Castelo Garcia de Avilla. Także chodźcie ze mną. No to wjechałem w jakieś chaszcze. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ale powiem szczerze, nie byłem tutaj nigdy, więc nawet nie wiem, co mam wam opowiedzieć o tym, bo na razie oglądam jakiś piękny busz. Jakiś jest probidio, ale jest no fajnie, fajnie. Jak na Podlasiu. Ale tam jest fajnie. Patrzcie. No ja o proszę tam. Tak. Stoję.
No to opłacało się, jak zawsze, błądzić, bo trafiłem na urokliwe miejsce, miasteczko. No ale czeka mnie przygoda. Zobaczymy, czy przyjadę. Wygląda jakby legitnie. Może najpierw wyjdę. O! O, tu powiem wam tak, kurczę, różnie. Dokądś ta droga musi prowadzić, tylko dokąd? Patrzcie tutaj. Dobra, próbujemy. Ubezpieczenie mam. Chyba nie urwie niczego. Eee, poszło jak spłatka.
No to dotarłem. Będę właśnie zwiedzał najstarszy budynek kolonialny w całej Brazylii. Fundacja Garcia de Avila, tak się nazywa. Tutaj zresztą wszystko jest napisane. I teraz jakieś bileciki i można iść dalej. Popatrzcie, jak narysowana została Ameryka Południowa. Tierra del Fuego. A takimi statkami podbijali tutaj wybrzeża Brazylii Portugalczycy i nie tylko, jako konkwistadorzy. To są właśnie statki z tysiąc pięćset czterdziestego dziewiątego roku Tomé de Souza, który przypłynął, oczywiście nie te, tylko rekonstrukcja w miniaturze.
A to jak ta budowla, rezydencja
E aí ele não queria quem travasse o castelo não queria mais se aproximasse dos invasores para atrás do ouro dele.
wyglądała kiedyś.
Foi tanto que o Tomé de Souza deu dez por cento das terras brasileiras para o Garcia Tabas. Esse Garcia Tabas foi o homem mais rico do Brasil.
Na każdym obrazie widać, jak niewolnicy ciężko pracują, a biali pani, panowie, nie pani, tylko panowie.
Brasil sofreu caindo e saiu cantando. Naquela época o Santos não podia até o sertão. Por que no meio do sertão? Porque o litoral ele está chegando no sertão. Então, do Rio de Janeiro chegava de barco, chegando na Bahia, de barco, Recife, de barco. Era as caravelas. Na época não tinha carro, né?
No jak wyjdziecie z tego muzeum, to zostaje wam jakieś dwieście gó-, dwieście metrów, żeby w górę taką delikatną ścieżynką sobie skoczyć na właśnie jeden z pięknie rozciągających się również widoków na całą tutaj, na całe wybrzeże, gdzie zaraz to zobaczycie. No i będę odpalał drona, także jeszcze z tej pozycji zobaczymy, jak to wygląda. Wow, ale ogromne drzewo. Ale bym się za dzieciaka na nim bawił. Wow. Niesamowite. Wow. Patrzcie, co tu można było w ogóle robić na tym drzewie. Wszystko. Generalnie wszystko. To dotarłem do zamku, twierdzy e, Garcia de Avilla. Chyba tak to się wymawia, jak, jak się nie mylę. Generalnie w siedemnastym wieku e, syn gubernatora e, przyjechał tutaj, posadził e, ten budynek. Nie, niemożliwy, piękny widok na cały Atlantyk i Zatokę Wszystkich Świętych, poniżej właśnie tutaj tego wzgórza, na którym jestem. Właśnie jest mały port, w którym generalnie trzymano pietrze. I teraz zobaczmy sobie tutaj tylko kościół, kapliczka bardziej.
No i wracając troszkę do, do historii, no właśnie e, poniżej, tak jak wam powiedziałem, w Praia do Forte mały e, port, e, w którym kontrolowano wszelkiej maści dostawy, utrzymywano tutaj <clears throat> również przebieg e, niewolnictwa na tym e, terenie. No i cóż, piękne ruiny. Musiało tu być za czasów Prosperity bajecznie. No, wygląda to niesamowicie. No, ten widok jest obłędny. A tam dokładnie w oddali jest Praia do Forte. A po tamtej stronie jest ten e, port, o którym wam wspomniałem. A tu w każdy dzień o dziewiętnastej i dwudziestej pierwszej na murach tego zamku właśnie odbywają się pokazy, e, puszczane filmy dotyczące historii e, dziedzictwa de facto portugalskiego, można powiedzieć. Więc no, pff, ja może na chwilę się zamknę, a wy po prostu popatrzcie sobie na to.
Powiem wam, że e, poza pięknymi widokami, urokliwym, urokliwym, e, że tak powiem, e, tutaj e, tym zamkiem, twierdzą, fortecą, e, jak zwał, tak zwał, oczywiście ruinami, to jest taka ciężka atmosfera, w sensie energia jest tutaj taka, czuć, że tu się naprawdę musiało kiedyś w przeszłości bardzo mocno e, źle dziać, w sensie to wszyscy wiemy, ale tu nadal nie jest tak czysto, w sensie ten widok, ta e, aura, która, że tak powiem, roztacza się z, z okien e, tej fortecy, tego zamku, czy rezydencji, nie rekompensuje tej energii. Ja tutaj powiem wam, że czuję się tak średnio. W sensie fajnie, że byłem, bo wcześniej nie byłem, ale tak niekoniecznie chętnie bym wracał. Nie, żeby nie można było wziąć tego szlaufa i pójść tam. Dzięki, że byłeś ze mną. Zostaw komentarz, lajka, zasubskrybuj kanał i zapraszam Cię na kolejny odcinek, gdzie tak tym razem dojedziemy do Praia do Forte i zobaczymy tam, no właśnie. Zapraszam.